Cześć siemaneczko, ja jestem Patryk, nie wiem, co mnie słychać, ale chyba tak. Po pierwsze, to jest odcinek w okazji 50 subskrypcji na moim kanale, dziękuję bardzo. 50 subskrypcji zostało wybite, słuchajcie, w niecałe godziny, chyba 10, 11 do 12 zostało wbite na mój kanał 50 subskrypcji, dlatego jak widzicie brakuje mi 10 pucharów, żeby mieć bo. Także dzisiaj sobie po prostu gramy solo. I co? W ogóle pozdrawiam cię, Jakub z mojej szkoły, ponieważ z tobą gadałem i grało mi się fantastycznie, czyli pewnie jutro, bo dzisiaj na pewno będę testował, czyli jutro pewnie będziesz widział, jak będę się grał. Właśnie tego. Mam nadzieję, że wygram na pierwszym miejscu. Nie. Także <laughs> przegrałem niestety. Minus 3 już. No, beki to tu nie ma. Niestety będą chyba musieli więcej grać, ale nie ma co. Nic się nie stało. Bierzemy Rose, ponieważ w ogóle nie wiem, słuchajcie, czemu, <clears throat> ale jakoś mi się fajnie zaczęło grać Rose'ą. Dlatego postanowiłem sobie właśnie, sorry za to sam patrzę, ale patrzę na godzinę i patrzę na ile mam baterii. Dobra, postanowiłem, słuchajcie, sobie zagrać Rose'ą, ponieważ Rosa jest jednak postacią fajną, a rzadko co gram Rose'ą, ale to była w ogóle taka ciekawostka dla was. Słuchajcie, nie wiem, jak długo będzie się to stawiać, taka ciekawostka dla was. Rosa była pierwszą postacią moja, którą wydropiłem ze skrzynki Brawl Stars. Tak, zacząłem grać i pierwsza postać to była właśnie Rosa. Bardzo jarałem się Rosą, bo w ogóle wtedy byłem takim noobem, wiecie, nie wiedziałem, jakie są postacie, co jest najlepsze, co trzeba robić. Po prostu, wiecie, na chama wchodziłem tego i właśnie jak teraz. I po prostu se tu grałem. O ty cebulo w majonezie, ty kuła. Ja ci dam. O nie, dwie cebule mnie atakują. Sorry za lagi, ale już na to nic nie poradzę. No wy cebule, no nie, no co za chamczyk. Dobra. Uciekamy. Niech oni się tutaj nawalają. O kurde, Rosa wygrała, znaczy tego, Sally wygrała, lol, ty. Czekamy chociaż na drugie miejsce. Najlepiej było, jakbyśmy pierwsze zajęli.
No, ale to jest trochę niemożliwe, no właśnie, także trzecie zajęliśmy. Ciekawe, za ile się dostaje za trzecie. 6! Ej! Ty, powiem wam, nie tak źle. Myślałam, że będzie gorzej. Ale nie jest tak źle. W sumie cały czas. No i proszę bardzo, jak widzicie, brakuje nam do szczęścia jeszcze 7 pucharków. Czyli jakbyśmy teraz, proszę bardzo, wchodzimy na starcie w bazę, no i kampimy się do końca, wygrywamy jako drugie miejsce i mamy bo. Będzie na pewno, oj sorry, będzie na pewno rundka, jak będę grał bo. Jezu, jaram się po prostu tym, bo jaram się. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jak film będzie bez głosu, to nie wiem, to będę musiał chyba dograć. Jakoś będę musiał spróbować dograć głos, ale mam nadzieję, że się nagra. W ogóle naprawdę się jaram tym, bo niby dla was to jest takie bo już dawno sobie zebrałem, dla mnie to wiesz. Lecz to jest coś innego, to nie jest jak Dynamike, bo Dynamike w ogóle praktycznie nie gra. Może to potwierdzić mój najlepszy kolega Grzegorz oraz Jakub. W ogóle nie wiem, jak po polsku do niego mówić. Jakub po niderlandzku czy Jakub po polsku? Znaczy po polsku w sumie nie umiem, nie? Znaczy umiem polski, tak, Jezus Maria, dobra, nie mogę gadać czasami, będę cicho siedzieć, bo muszę się skupić. Dobra, Szymon w ogóle ciśnie mocno, chyba go zapraszam do znajomych. W ogóle jak chcecie dołączyć do mojego klubu, musicie znaleźć mnie na Messengerze, nazywam się Patryk Stołek, tak, wiem, nazywam się Struzyk, ale Stołek było jedyne niezajęte nazwisko. Także za bardzo nie mogłem tutaj wybrzydzać. Nie dało się w ogóle wybrzydzać. Musiałem takie wybrać, bo takie musiałem mieć. Znaczy, w sumie mógłbym też wybrać po prostu stoł. O, słuchajcie, wygraliśmy. Ja nie mogę, dobra. Zagadałem się, ale plus 9, to jest... Dobra. O, proszę bardzo, jak widzicie, to Oliwier mnie akceptuje. Oliwier, zazdroszczę ci trochę tego kruka. W sumie nie tak mocno. I proszę bardzo. Kupił się skina, a ja w końcu, słuchajcie, odblokowałem, bo... Także co? Otwieramy. I jest nasza postać. Tu, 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 bo, aleja pucharów. Bo posyła 3 wybuchowe strzały w kierunku wybranego celu. Podczas superataku umieszcza na ziemi 3 ukryte miny. Gadamy? No, jak widzicie, gadamy tutaj pisy, a ja patrz. Patrz na to. Ptu, motherfucker! Oh fucking yeah. Dobra, także zagramy sobie. Czekaj, jeszcze patrzcie tutaj, jak widzicie, można sobie gadać. Nie, bo na...
Dobra. Okej, zaczynamy. Niech napiszę coś. Dawaj, Oliwier, kurde, ja się niecierpliwem, chcę go wytestować, a nie, kurde, będziesz mi tutaj starał. A, ty cebulu w majonezie, rusie! Ty flaki w cebuli czy coś, nie wiem co. To jak kończysz? Czekajcie, sorry, że tak odpisuję, ale... Także <clears throat> będziesz, Oliwier, na tego... Na filmie. Także pozdrawiam cię serdecznie, pozdrawiam też innych moich widzów, ponieważ jesteście wspaniali, dobiliście mi 50 subskrypcji. Jest to dla mnie bardzo wielka cena, ponieważ tyle nigdy nie miałem. No halo, wybiera zadymiarza, no ile będzie z tego do zadymiarza wybierał? Pół roku już prawie minęło. Oczywiście żartuję. No halo, no kurde, bo zaraz wyjdę stąd sobie solo zagram, jak pan nie chce grać, no to halo. No Lusi, ty kluski w majonezie. No halo. Zaraz film mi się skończy, no idź pan stąd. Dobra, idź pan, bo wezmę się w duo i gramy, słuchajcie, nie będę czekał na kolesia, bo chcecie oczywiście, musicie znaleźć mnie na Messengerze, ponieważ mogę wtedy wam, bo tak się jest trudno trochę klub powiedzieć, bo to jest, a tak możecie mnie na Messengerze, Patryk Stołek, macie moją twarz w niebieskiej koszulce w parku. Dobra, słuchajcie, patrz jak nawala. Może dzisiaj jeszcze zagram sobie. Tu ktoś tu też gra, bo ale chyba doświadczony. Ja jestem taki, wiecie, taki doświadczony to ja nie jestem, nie? Sobie tak po prostu jestem. Proszę bardzo, patrzcie jak nawalają. O, udało mi się, dobra, fajnie. Udało mi się pokonać drugiego, bo... Słuchaj, powiem wam, że Bo jako w kolekcji mieć jest to bardzo fajny pomysł, żeby mieć Bo w kolekcji swojej, ponieważ po pierwsze, postać strzela na daleko, postawia miny, także to jest kolejny propsip. Lecz najgorsze jest to, że niestety, ale na samym początku ma mało życia. Lecz i tak jest to lepsza moim zdaniem postać, ponieważ od Kruka, ponieważ niby jest to legenda Oliwiera ma. Lecz no jakby tak pomyśleć, no to w sumie jego życie nawet pod ulepszeniem mocy na 10. poziom i tak jego życie jest tak masakrycznie małe. No po prostu tak masakrycznie małe, że to jest jakaś bajka, słuchajcie. No niestety czwarte miejsce chyba, tak, czwarte chyba miejsce, ile? No minus 0, ale jest okej. Także co? Akceptuję.
I to by było już na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobał filmik, ponieważ dla mnie zajęło to długo, żeby zbierać 3002 akurat. No i co? Będę leciał dalej i będę czasami nagrywał odcinki, na przykład jak będę zbierał to piękne tutaj casko tu, albo jak coś innego będę zbierał. Kurde. Jak będę skrzynki albo coś innego, ale to widzicie, tutaj jest bardzo długo, żeby odblokować tika. To by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. I co? Do następnego odcinka, do usłyszenia, ponieważ film był zarąbisty. Nie zapomnijcie zasubskrybować film oraz mój kanał. No i skończyłeś nagrywać. No Jezu, ty niecierpliwy się, kurde, ja czekałam tak długo na... Dobra, nieważne. Muszę dokończyć. No nie no, zaraz mu tu pacnę, zaraz mu... Sorry widzowie, ale... Jak to oglądasz, Oliver, weź się nie docypuj, bo pisem ci, że człowiek nagrywa spokojnie, chce dokończyć odcinek, a ty piszesz: halo, skończyłeś, halo, halo, Grażynka, zawał chyba dostała, dzwoń po 112, halo. Kurde, no Jezus. Dobra, także nie zapomnijcie subskrybować kanał, ponieważ bardzo warto. Obserwujcie mnie na Messengerze, ponieważ tam możecie dołączyć do mojego klubu i tam możecie ze mną gadać. Patryk Stołek, będziecie mieli nazwę w opisie. Także co, do następnego i papatki. Oh yeah.